Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj przeżywamy w Kościele uroczystość zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Jak co roku słyszymy fragment mówiący o właśnie zwiastowaniu, o przyjściu anioła do Maryi z misją poleconą mu od Pana Boga. Prawdę powiedziawszy, chyba wielu z nas chciałoby słyszeć tak bardzo wprost, namacalnie głos Pana Boga, rozeznawać go, tak żeby wiedzieć, to na pewno jest Boży głos, na pewno ja go słyszę, wiem i szukam woli Pana Boga, chcę ją wypełniać. Czasem jednak bywa tak, że kiedy już nawet ten głos Pana Boga usłyszymy, czy to w Słowie Bożym, które czytamy albo słyszymy, czy też poprzez innych ludzi, których Pan Bóg stawia na naszej drodze, pojawia się w naszym sercu wątpliwość, kiedy ta wola Boża wydaje się jakby przekraczać nasze rozumienie czy nasze możliwości. A więc w jakiś sposób staje się dla nas niezrozumiała, czy nawet wręcz trudna, bardzo wymagająca. I tak, kiedy widzimy oczami wyobraźni scenę zwiastowania Maryi i nowinę, którą oznajmia anioł, słyszymy zarazem też i odpowiedź Maryi. Na to rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Tej odpowiedzi na niesłychaną nowinę, którą usłyszała Maryja, widzimy jej zdecydowanie do opowiedzenia się za wypełnieniem woli Pana Boga, ale zarazem bardzo przytomne po ludzku pytanie, jakże to miałoby się dokonać, jak się to może stać. I tu bym zwrócił uwagę na dwie rzeczy. Pierwsze to na to pytanie, jakże się to stanie. Stanie, czyli coś, co właściwie już jest postanowione. A więc Maryja nie zadaje pytania, jakby to ewentualnie mogło wyglądać. Tylko już możemy być przekonani, że na podstawie jej słów w sercu jest przekonana, że chce tę wolę Pana Boga wypełnić. Tylko zastanawia się, w jaki sposób mogłoby się to dokonać. Druga rzecz, drugi element, nad którym bym zwrócił w tej odpowiedzi Maryi uwagę, to właśnie to najwielkie zdecydowanie. Nawet wtedy, kiedy coś wydaje się po ludzku niemożliwe, a mianowicie, że Duch Święty stąpi na nią, że w ten sposób pocznie i porodzi syna, któremu nada imię Jezus, w takim rozumieniu bez udziału mężczyzny, o co zasadnie pyta się Maryja, jest bardzo trudne do zrozumienia. W ten sposób Maryja staje się dla nas przykładem nie tylko szukania woli Pana Boga, ale także po jej odnalezieniu wiernego podążania za nią, nawet wtedy, kiedy nie wszystko od razu jest nam dane zrozumieć.
Czasem trudność w przyjęciu woli Pana Boga wynika z trudności, zwłaszcza wtedy, kiedy Pan Bóg ukazuje nam być może jakąś słabość, z którą walczymy. A że mamy już okres Wielkiego Postu, z pewnością jakieś postanowienia w tej kwestii podjęliśmy, jakieś walki z tym, co się Panu Bogu w naszym życiu nie podoba. Czasem jednak Pan Bóg ukazuje rzeczy zgoła inne, takie, które być może chcielibyśmy gdzieś schować głęboko w sercu, a niejako ukazując Panu Bogu to, z czego my sami chcielibyśmy się poprawić. Pan Bóg natomiast potrafi i często żąda na drodze rozwoju duchowego tego, abyśmy oddali Mu także to, przed czym czasem z lękiem uciekamy. Dlatego też i dzisiejsza Ewangelia mówiąca o zwiastowaniu Matce Bożej staje się dla nas zachętą do tego, abyśmy byli, szukając woli Pana Boga, prosząc o nią, wyczekując jej, byli gotowi również usłyszeć to, co niełatwo będzie nam chciało przejść przez uszy. To, co dla nas będzie wiązało się zapewne z jakimś trudem i wielkim wyrzeczeniem, czasem też i z radykalnym zerwaniem do tego, do czego się w swoim życiu być może przywiązaliśmy. Bądźmy zatem wzorem patronki dzisiejszego dnia, Matki Bożej i gotowości w pełnieniu woli Pana Boga, również otwarci na to odnalezienie woli Pana Boga, ale też i realizowanie jej nawet wtedy, kiedy będzie to dla nas bardzo trudne, wtedy, kiedy to będzie dla nas bardzo niewygodne.